Siemaneczko, z tej strony Michaxol, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy grali we Fnaf World Randomizer. I nie, wcale nie zgarnąłem to od Elevena, ponieważ nie chcę tego skończyć, więc skończę to za niego. FNAF World Randomizer. Tak. Start. O, <laughs> hehe, trochę mi się grało. Ale nowa gra. Tak. Find new character as you play. Start with every character unlocked. Once a party member purchases number one. Tam sobie Adventure Hard Mode. I okej. Dobra, zróbmy reset. Tu masz gift boxy, to się przyda na początek. Make a bite się przyda, Bad Pizza się przyda i coś masz ciekawego. Ty masz pizzę dwójkę. Dobra. To resztę sobie damy na tyłem. I zobaczymy, jak to się sprawdzi. To jest FNAF World Randomizer. Czyli wszystko, o właśnie, wszystko jest randomizowane. O nie, co ja kliknąłem? O cicho. Prize ball. O kur... Shit. Pizza dwójka dajmy. Zdechnijcie. Chłopaki. Escape key. O! Myślałem, że damy radę. Dobra. Okej. Tutaj się wyławia tą perełkę. A perełka to są rąbnięte ryby. Kurna. No! Czuję się oszukany. Definitywnie. Nie. O, to było szybkie. To jest autochipper. I... Ja pier... <laughs> Chłopaki! To nie miało tak być. Oj, dupa. Co może? Może? Może się uda? Bo mamy... A, nieważne. Oj, dupa, kurwa. Aha! To spier... Chłopaki... What? What? Tak szybko. Nie, not cool. Chłopaki. Not cool.
Definitywny not cool. Czy to jest pierwsza nasza wygrana? Chyba tak. Idziemy jeszcze raz na bossa. Jak znam życie, będzie to na przykład Chipper. Sigurd. O cię, dobra, to jest ten gorszy, nie? Tak, to jest ten gorszy. Ja pioruna, on po 800 zadaje. Tak, we need to go to the Brazil. Super good. Super good. Pierdolę. Hej, Freddy. O nie. O. Coffee. Dawaj. O nie. Tylko przeżyjcie. Chłopaki, proszę. Shit. Giftboxy, proszę. To nie było na poszukiwanie szmeterlingów. O! A gdzie jest poziom? W sensie ten... Nie wiem, chodźmy tu do boss. Co? Giftboxy. Nie, co ja zrobiłem? Dobra, przegraliśmy może? Dajcie się rozkręcić, proszę. O cię, dupa zasrana. Mamy dwa unscrew. Jedno. Nieważne. Pork patrz, no to fajnie się załatwiłem. No to pytę. Haj, co jest? No nie. O, dupa. Przegrałem. Co ja najlepszego zrobiłem? Escape key. Dupa pomoże.
Unscrew! Jack no nie. A, no to spadłem. Pan Mystery Box. Hi, Freddy. Oh man. Tak blisko. Ja pierdolę. Pa, chłopaki. Miło było. A spróbujmy iść do tego bossa. Bo gdzieś w sumie musimy. O, security! Ale nam trafiło! A, no wiecie co. A! Ile ten fascynujący boss fight trwał? Kurwa, pół minuty? Dobra. Fuck you. Okej, tu masz. O, tu jest box, proszę. Pizza Fury. Jestem za. To się przyda. Może. O, co to jest? Mangle. O nie! Co? Co to kurwa było? Co tutaj masz? Pszczoła. Cokolwiek. A ty jaki masz sen armorów? Aha! Nie no, fajny tytanium za 16 tysięcy. Zabijcie mnie. Ostatni. O, sorry, nagrałem tu. O cię, panie! Huh. Ostatni raz, to są dwa chipy. Proszę. Chłopaki, proszę was. Golden Do. Daj B. Uff.
To jest do zarabiania przecież. To was. Mhm. Ty kur... Dobra. Jesteśmy w stanie tego pokonać. Gnata chętnie wezmę. Gnat? Gra, nie, muzyka się nie zacina, jak mówię, jak wchodzę do sklepu. Autorze, który to zrobił, dziękuję ci za to. I bet! Fajnie, gdybyśmy kogoś dostali za screw. To może być ktokolwiek. Ma ten to, no to jesteśmy w dupie. Dlaczego nie możemy dostawać jakiś normalny? Ty, a Matt Endo? W sumie? Nie, zobaczymy za chwilę. Chyba się nie uda, nie wiem, zaraz zobaczymy.
Mhm. Gift boxy! Dupa. No ale tam się muszę dostać. Czy tu jest jakiś chip, który mogę zebrać? No w sumie jest za ptaszkiem, ale... Jest kopalnia. Jest kopalnia. Zaraz zobaczymy mapę i zobaczymy, gdzie tak... O cię, panie, ja cię chcę! O cię, panie! No balony dwójka. O, właśnie. Moje uszy, kur... A, nie żyję! Ja nie wiem, gift boxy dostał, nie żebym coś mówił, nie? O, a screw! Idealnie, proszę, rozkręćcie go! Chłopaki, proszę was! Aha! Był Foxy z Unscrew. To jest cave w sumie, to możemy... To jest cave. Jakbyśmy się do niego dostali, to... Tu jest skrzynka, tu nic więcej nie ma. To może by nawet security. Ja Chipper. Slasher go nie położył, to jak mam go pokonać? A wiecie, ja pierdziel. Zabij mnie. Albo spróbuję techniki. Włączę klucz FM. Wyłączyło mi się... Wywaliłem grę przez przypadek. Tak. Sigun. O, to chyba ten słaby.
Pierdzielę, kurwa. Jak ja mam to kurwa zrobić? Uciekajcie, kurwa, nie chce mi się. Przynajmniej muzyka nie laguje. Izor! Proszę! Chłopaki! Mimika wstawię nawet. Okej, chyba jesteśmy w stanie go pokonać. Proszę, jak te chipy będą tak, tak bardzo chronione i nic ich nie dostanę, popłaczę się. Takiego dobrego. W sensie coś, co mi pomoże, czy nie wiem, hitbox. Bo to pomaga mi na bossy, więc na innego meka. Bo zanim dostanę te hitboxy, to trochę poczekam. No to nie oddaję definitywnie. I tak wezmę, bo nie mam nic innego. Ale automimik! Automimik jest ciekawe. Pójdziemy do tego gnoma. Jakbym dostał autoshield. Chłopaki, uciekamy! O. Spring Bonnie. Czy ona nie ma Cosmic Seeda przypadkiem? Nie interesuje mnie, co tam było. Może hitboxy. Okej, uciekamy. Goldendo. Idę na... Proszę, Mr. Box dwójka. Dawaj kogoś dobrego. O! No idealnie. Chłopaki, idealnie. A dwójka. Nie? To jeszcze raz. Jeszcze raz. Bossy da się rozkręcić, jest to po prostu trochę trudniejsze. Tu też mam Ice Crew dwójkę. Świetnie.
No tak, pokonałem jednego bossa, to już więcej nie pokonam. A, zapomniałem uciekać. O, no dlaczego tyle mi przychodzi teraz? Że ich teraz nie pokona. Ty kur... Idę na... Nie, nie mam rad, nie mam nikogo do rozkręcenia. Nie mam żadnego unscrew. Buba! Zabijcie mnie. Nie mam z nich najmniejszych szans. Buba! No! Ech, shit. Dobra. Widzowie, jak robi to Eleven, kończę film. Jeśli skończę w tym momencie film, bo już nie nagrywam, ale chyba długo. Skończę film, dopóki skończę film, kiedy ten boss będzie po prostu nie do pokonania. Aha! Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się spodobało, no to nie wiem, subik z dzwoneczkiem, łapeczka w górę. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. See ya next time. Widzimy się za tydzień. No. Cześć.